Dirk Henn to kolejny niemiecki projektant gier planszowych, który przede wszystkim zasłynął wydaniem Alhambry, gry, która zdobyła Spiel des Jahres w 2003 roku. Od tej pory już wyszło kilkanaście rozszerzeń tej gry i gra jest bardzo ceniona na całym świecie. Stworzył on także jako pierwszy hybrydę gry planszowej, strategicznej gry wojennej. Na początku powstał Wolstein, później na tej bazie powstał Shogun. Shogun też jest bardzo wysoko ceniony przez wszystkich graczy na całym świecie. Ja chciałbym powiedzieć troszeczkę więcej na temat gry logicznej tego autora, gry Metro, gry, która no, jest dosyć już stara, bo została wydana po raz pierwszy w 1997 roku, została jakby doceniona przez Mensę i wskazana jako w 2001 roku jako najlepsza gra Mensy. Dzisiaj kilka słów na temat tej pozycji. Zapraszam. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego wybrałem akurat Metro z tych wszystkich gier, a nie Alhambrę czy Shoguna. A to dlatego, że ostatnio dosyć często i mocno gram w gry logiczne. Po ostatnim pionku miałem możliwość poznania mnóstwo tych gier. Metro akurat znalazło się w mojej kolekcji. Miałem okazję przetestować tą grę i chciałem się z Wami tymi wnioskami podzielić. No oczywiście to jest gra logiczna, taki reprezentant gry kafelkowej, polegający na tym, że wykładamy żetony, kafelki na planszy, one tworzą określoną konfigurację. Za tą konfigurację otrzymujemy punkty. Gracz, który stworzy jak najwięcej takich konfiguracji, oczywiście zyskuje tych punktów najwięcej i wygrywa rywalizację. Taka właśnie jest Metro. Umożliwia rozgrywkę od 2 do nawet 6 osób. To jest gra w zasadzie familijna, bo od 8 lat umożliwia rozgrywkę. Autorem jest Dirk Henn. To, co jest istotne, to gry, które pokazywałem, Alhambra, Shogun, także Metro, zostały wydane w polskiej edycji. Stoi za tym oczywiście wydawnictwo konińskie, firma G3. A sama fabuła Metra polega na tym, że autor przenosi nas do budowy paryskiego metra do 1898 roku. Jesteśmy budowniczymi i mamy za zadanie zbudować nitki metra, paryskiego metra. Gracz, który zdobędzie, wybuduje tych nitek jak najwięcej i jeżeli uda mu się wybudować je jak najdłuższe, za to wszystko uzyskuje punkty. Kto uzyska tych punktów najwięcej, wygrywa rywalizację. Tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Zapraszam, pokażę, jak grać i powiem kilka słów na temat tej gry.
Pudełko metra jest dosyć dużych rozmiarów i jest standardowe pudełko, które jest podobne do pudełka Alhambry. W pudełku znajdziemy przede wszystkim 60 żetonów kwadratowych trasy. Każdy żeton zawiera dwie informacje, 4 trasy i ewentualnie strzałka jest strzałką, która pokazuje, w jakim kierunku powinniśmy układać bezpośrednio żetony. Układ torów występujących na każdej z kwadratowych płytek ma zupełnie różną kombinację. Do gry zostały załączone także 6 tak zwanych arkuszów linii metra. Każdy arkusz jest w innym kolorze i one wyznaczają nam poszczególne stacje dla każdego gracza w różnej konfiguracji. Gracz powinien ustawić swoje wagony metra według ustawienia startowego, czyli według nazw, czy według cyferek będzie łatwiej, 1, 4, 6 i tak dalej, żeby wokół planszy ustalić swoje startowe wagony metra. Za pomocą kart, za pomocą arkuszy stacji stawiamy nasze stacje początkowe na planszy. Jak widzicie, plansza jest dosyć sporych rozmiarów. Wokół planszy znajduje się tor punktacji od 0 do 100, co 10 oznaczony. Znajduje się także tu miejsce na 32 stacje. Każda stacja posiada numer, nazwę oraz dwoje torów. Tor wyjazdowy, na nim stawiamy nasz drewniany wagon w naszym kolorze oraz wjazdowy. Tu będą kończyły trasę tory układane przez nas, ewentualnie przez innych przeciwników. Ten wagon jest wagonem początkowym przy układaniu naszej trasy i należy kierować się przy układaniu tymi torami, czyli torami z prawej. W centralnej części planszy znajdują się 8 stacji, mają swoje nazwy. Jeżeli doprowadzimy nasze połączenia do tych stacji, wtedy punktacja nasza podwaja się. Do gry załączonych jest 61 wagonów metra, w 6 kolorach oczywiście. Służą do oznaczenia stacji, które należą do gracza. Są drewniane elementy dosyć solidnie wykonane. Do gry załączone są oczywiście pionki, które będą odmierzały nasze punkty na wspomnianym wcześniej torze punktacji. Nie mogę zapomnieć o instrukcji. Instrukcja jest dosyć krótka, też kolorowa, wyjaśnia zasady rozgrywki, więc myślę, że można bez problemu po przeczytaniu instrukcji zasiąść do rozgrywki.
Jeżeli gracze ustawili swoje startowe ustawienie według linii metra, ustawili bezpośrednio swoje wagony na poszczególnych stacjach zgodnie z wykazem, no może zacząć się właściwa rozgrywka. Żetony metra są tasowane, ustawiane w zasięgu planszy. Rozgrywka odbywa się zgodnie ze wskazówkami zegara. Rozpoczynający gracz bierze żeton, ogląda go, po czym dokłada go bezpośrednio na planszę. Przy wykładaniu żetonów musimy kierować się przede wszystkim kilkoma zasadami. Kierunkiem strzałek. Żetony muszą być wykładane zgodnie z kierunkami strzałek. Kolejny żeton powinien być dokładany albo do stacji naszej, przeciwnika, nie ma to znaczenia, bądź też do kolejnych żetonów naszej bądź przeciwnika. Nie ma możliwości, żeby go położyć swobodnie, samodzielnie. Taka sytuacja nie jest dopuszczalna, a także nie ma możliwości, żeby dokładać żeton bezpośrednio do stacji centralnych. W początkowej fazie nie należy wykładać żetonów, które automatycznie zamykają naszą trasę, czyli mają krótkie trasy, należy je automatycznie odłożyć i wylosować kolejny. Jeżeli w wyniku dołożenia kafelka na planszę połączy nam się, stworzymy linię ciągłą, trasę od stacji początkowej do stacji końcowej, wtedy należy podliczyć bezpośrednio kafelki i odwzorować to na torze punktacji. Popatrzmy, zawodnik, który gra żółtymi, połączył stację początkową, stację numer 20 z stacją główną, centralną, czyli tak, 1, 2, 3, 4. Automatycznie musimy przekręcić ten wagon, znaczy, że ta stacja już jest skończona. Jeżeli dotarł bezpośrednio do centralnej części, wartość punktów liczymy razy 2. Prześledźmy ruch gracza niebieskiego, też dołożył kafelek, stworzył ze swojej stacji początkowej linię ciągłą. Popatrzmy tutaj, już bardziej taka skomplikowana i dochodzi tutaj. Czyli musimy to policzyć, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Gracz w tym momencie uzyskał 10 punktów. Przekręcamy wagon i automatycznie znaczy, że ta linia już jest zakończona. Jak sami zobaczyliście na tym przykładach, które pokazałem, każdy żeton, który jest częścią trasy, jest wart 1 punkt. Jeżeli linia kilkakrotnie przebiega przez ten sam żeton, za każdą jego część przyznawane są punkty. Gra kończy się, kiedy wszystkie płytki na planszy są wyłożone. Ewentualnie nie ma możliwości już wyłożenia innej płytki. Rywalizację wygrywa gracz, który zdobył najwięcej punktów na torze punktacji.
Zobaczyliście, jak wygląda Metro. Jest w zasadzie bardzo prostą grą. Bierzemy kafelek, dokładamy. No, cała sztuka polega na tym, żeby te kafelki kłaść umiejętnie. Z jednej strony chcemy mieć dla siebie jak największe i najdłuższe linie metra, z drugiej strony chcemy przeszkadzać przeciwnikom, chcemy, żeby oni już kończyli te linie, no, chcemy ograniczać ich ruchy. Także myślę, że jeżeli analizujemy grę pod tym kątem, to myślę, że daje dużo możliwości jakby myślenia logicznego i tym bardziej, jeżeli już pogramy kilka razy w tą grę i przejdziemy z tego układania kafelków w jednym kierunku, w różne strony, to myślę, że gra w tym momencie będzie naprawdę wtedy bardzo emocjonująca. Co do samego wykonania, no, gra może nie zachwyca, plansza jest raczej taka stonowana, bura, ale myślę, że to akurat no, taki klimat taki industrialny budowy metra, więc myślę, że no, niekoniecznie ta gra powinna być ładna. To, co mi się też nie podoba, to gra jest od 8 lat, czyli w zasadzie familijna. Tor punktacji powinien być pełen, nie co 10, bo czasami jeżeli uzyskujemy większą liczbę punktów, no musimy liczyć i to jest jakiś kłopot. Gra w zasadzie jest wykonana bardzo dobrze. Myślę, że tutaj nie będzie kłopotów, żeby z niej korzystać przez długie lata. To, co też jest dziwne i mnie zastanowiło, to jest dobór tych wagonów. Autor z góry już narzucił, jakimi wagonami mamy grać, jakimi kolorami. No, są osoby, które celebrują swoje kolory, grają tylko w zielone, w czerwone, w niebieskie. W tym wypadku no, nie ma takiej możliwości. Gracz już z góry narzucił, że przy konfiguracji trzyosobowej gramy w te kolory, w konfiguracji czteroosobowej w te kolory i tak naprawdę jest tyle pionków, żebyśmy mogli ewentualnie grać w każdej konfiguracji. No, to jest błahostka, aczkolwiek są osoby, które no, zwróciły na to uwagę i myślę, że to jest jakiś taki mały minus. Biorąc pod uwagę całokształt tej gry, wykonanie, mechanikę, myślę, że gra no, wpisuje się w ten nurt gier kafelkowych bardzo dobrze. Porównywana jest do Carcassonne czy ewentualnie Wielkiej Owce. Myślę, że przy konfiguracji czteroosobowej, bo taka jest myślę, że najlepsza, przy 6 graczach już są pewne przestoje. Nie polecałbym, tak samo jak Alhambry, nie polecałbym dla 6 graczy, ale 4, no jeszcze 5 graczy, to w tym momencie gra jest bardzo fajna. Myślę, że można w gronie rodziny i takich osób, które no nie grały, które nie są jeszcze dosyć mocno zaawansowane w gry, można spędzić miło czas. A dodatkowo, jeżeli lubimy gry logiczne, myślę, że można te gry spróbować w stosunku do innych pozycji w takich większym gronie. Myślę, że za mocno nie odstaje. No, po prostu zagrajcie, myślę, że gra jest godna uwagi, jest po polsku, to też jest dosyć ważne.
Możecie spróbować. Mam nadzieję, że gra Was w moim gronie, w klubie planszówek w Płocku, gra robi furorę. Siadają do niej osoby, które w zasadzie zaczynają i ja myślę, że no tutaj mają wielką frajdę wykładania tych żetonów. Także zagrajcie, zobaczycie. Myślę, że jest godna uwagi. Możecie zobaczyć i sami ocenić. 16. odcinek podcastu wideo Planszolandia co nieco o grach planszowych. Tyle na temat metra. Zapraszam wszystkich na kolejne odcinki. Marek Wysocki. Do zobaczenia.